Po raz kolejny przed Sejmem odbył się strajk rolników, rolników z całej Polski, którzy tu przybyli, by wyrazić swoje postulaty. Te postulaty jako Polskie Stronnictwo Ludowe od samego początku strajków popieramy. Ten protest dzisiaj do pewnego momentu, jak zawsze zresztą na protestach rolniczych, miał pokojowy, konstruktywny przebieg, natomiast w pewnym momencie niezidentyfikowane jeszcze do końca osoby, prowokatorzy najpewniej zakłócili ten pokojowy charakter. Wszelkie akty agresji, wandalizmu, które miały miejsce, oczywiście potępiamy i oddzielamy, odgraniczamy wyraźną linią od tego, z czym dzisiaj tu do Warszawy przyjechali rolnicy. Chcielibyśmy się do tej sprawy również ustosunkować. Poproszę o zabranie głosu jako pierwszego ministra rolnictwa i rozwoju wsi pana Czesława Siekierskiego.
Proszę Państwa, protesty rolników są w różnych miejscach. Były także w Warszawie, bardziej liczne, masowe. I zawsze był zachowany spokój, należna powaga. Rolnicy mówili o swoich problemach, przedstawili swoje postulaty i kierownictwu Sejmu, i także do kancelarii premiera. Także teraz, dopóki byli sami rolnicy, ten protest przebiegał w atmosferze spokoju. Ale kiedy pojawili się wspomagacze, protest nabrał zupełnie innego charakteru. Ja dzisiaj rano mówiłem o upolitycznieniu tych protestów. Na początku protestów rolników one przebiegały w bardzo taki odpowiedzialny sposób. I myślę, że to nie są za te zamieszania, nie są, nie można obciążać rolników. Rolnicy zachowywali się w sposób godny. Byłem świadkiem, kiedy spotkałem na ulicy obok ministerstwa grupy rolników, którzy mówią: my się odłączamy od tego protestu, bo nie chcemy go firmować, bo ten protest nie jest w naszym interesie, on nabiera innego charakteru. Wiemy, kto jest odpowiedzialny za upolitycznienie tego protestu i, i takie upolitycznienie nie służy rolnikom, nie służy dobru sprawie. I wreszcie problem ważny, bo ciągle mówimy o e, Zielonym Ładzie. E, to rolnicy polscy, rolnicy europejscy Swoim stanowczym nie dla takiego Zielonego Ładu wymuszają zmiany w Zielonym Ładzie, który ma ponoć zaproponować Komisja Europejska. Te zmiany zostały już w części osiągnięte wcześniej, kiedy odstąpiono od problemów związanych z, jeśli chodzi o środki ochrony roślin, od ich ograniczenia, także od szeregu innych wymogów, czy wreszcie od w jakiś sposób, od, jeśli chodzi o ugorowanie, odstąpiono od tak istotnych, drastycznych wymogów. My jasno jako Polska, jako Ministerstwo Rolnictwa postawiliśmy wniosek, że nie może być w tym roku zgody na ugorowanie. Zielony Ład ma być uproszczony, to ma być Zielony Ład według porządku, według propozycji rolników. Rolnicy mówią, to ma być nasz Zielony Ład, nasz, rolniczy, a nie narzucony przez urzędników Komisji Europejskiej, którzy nie znają rolnictwa. Wreszcie, i myślę, że w takim kierunku pójdą zmiany. Takie też propozycje przedstawiła strona polska na spotkaniu Rady Ministrów Rolnictwa Unii Europejskiej. Ale podstawowym problemem, z którym się borykają, borykają dziś rolnicy, jest brak opłacalności. Ten brak opłacalności to są problemy związane z zaszłością, zaniedbania poprzedniego rządu, ale także to wynika z pewnych uwarunkowań światowych. Ceny zbóż na rynkach światowych są niskie i dalej spadają. To jest podstawowy problem, który rzutuje na opłacalność produkcji w całej Unii Europejskiej. Stąd Komisja Europejska musi wesprzeć budżetowo rolników. Jeśli chodzi o sprawy granicy, to my stawiamy na rozwiązania w ramach ustaleń dwustronnych. Ustaleń dwustronnych między Ukrainą a Polską. Rozmowy są daleko posunięte, będą kontyngenty, będą kwoty, będzie ścisły monitoring i doprowadzimy do uregulowania sytuacji na granicy, zwiększymy kontrolę, będzie także nadzór nad tranzytem i tutaj te zmiany idą we właściwym kierunku. Prowadzimy bieżące rozmowy z, z, z resortem rolnictwa Ukrainy. Jutro także rozmawiamy z ministrem rolnictwa Ukrainy. W poniedziałek będzie wizyta w tej sprawie polskiej delegacji na Ukrainie. Tylko dialog, rozmowy mogą doprowadzić do właściwego rozwiązania trudnych problemów w rolnictwie, które są problemami no, nie tylko rolników, ale nas wszystkich, bo to jest problem bezpieczeństwa żywnościowego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Przewodniczący Komisji Rolnictwa, pan Mali- poseł Maliszewski.
Szanowni Państwo, dotychczasowe protesty rolników w Polsce i w Europie przynosiły efekty. Komisja Europejska wycofała się z najbardziej niepokojących rolników założeń Europejskiego Zielonego Ładu. Zaczynają być prowadzone rozmowy z Ukrainą w sprawie ograniczenia dostępności, niekontrolowanej dostępności produktów na rynek polski i zagrażaniu polskim rolnikom. Pan minister Czesław Siekierski i cały resort bardzo czerpał z tego, co rolnicy także w formie protestu, także w sposób nieraz bardzo e, intensywny mówili. E, Odbieraliśmy to wszyscy jako mocne wsparcie. E, Dlatego bardzo niepokojące jest to, że wkradła się w protesty rolników polityka, dlatego że niektórzy próbują wykorzystać te protesty polityczne po pierwsze do przykrycia swoich błędów, które popełnili w poprzednich latach, które doprowadziły do tego, że rolnicy wyszli na ulicę. Niektórzy próbują również politycznie na tym skorzystać i doszło w dniu dzisiejszym do prowokacji, której na pewno nie źródłem byli słusznie protestujący polscy rolnicy, tylko właśnie ci, którzy będą próbowali i próbują politycznie na problemach polskich rolników i polskiego rolnictwa spróbować coś uzyskać w zbliżających się wyborach samorządowych czy wyborach europejskich. To jest haniebne działanie, takie perfidne wykorzystywanie trudnej sytuacji rolników do realizacji swoich celów politycznych. Dzisiaj polscy rolnicy oczekują, wspa- oczekują wsparcia, oczekują pomocy, dlatego też w dniu dzisiejszym podejmiemy na Komisji Rolnictwa projekt uchwały, który będzie wzmacniał stronę polską w negocjacjach z Unią Europejską w zakresie obu polityk, po to, aby były bardzo pozytywne, bardzo dobre efekty dla polskiego rolnictwa. Dlatego z niepokojem obserwujemy upolitycznienie tych protestów przez niektóre formacje, które chcą tym sposobem przykryć własne błędy, bo nie wierzę, że polski rolnik wyjął cegłę z chodnika i rzucał nią w policję, że polski rolnik miał w swoim interesie zdemolować obraz bardzo pozytywny do tej pory tych protestów. To jest wręcz działanie na szkodę polskich rolników i polskiego rolnictwa.
Dziękuję bardzo. Pan minister Stefan Krajewski.
Szanowni Państwo, od pierwszego dnia nowego rządu pochylamy się nad problemami rolników, szukamy rozwiązań tych problemów, ale też odpowiadamy na postulaty polskich rolników. Dziękujemy za te wszystkie merytoryczne rozmowy przy stole, rozmowy podczas protestów w wielu miejscach w Polsce, na granicy, tutaj w Warszawie. Jednocześnie sprzeciwiamy się, żeby uogólniać i mówić dzisiaj, że to rolnicy zaatakowali policję, zaatakowali uczestnicy dzisiejszego strajku. Tutaj służby powinny ustalić, czy te osoby faktycznie mają cokolwiek wspólnego z rolnictwem, czy przyjechali tu walczyć o swoją przyszłość, czy przyjechali tylko po to, by zbić kapitał polityczny. Na pewno na to nie ma naszej zgody. Nie może iść w świat przekaz, że polscy rolnicy, ci, którzy Dbają o swoje gospodarstwa, dbają o rozwój polskiego rolnictwa, polskiej wsi, jadą i demolują Warszawę. Nie zgadzamy się z tym przekazem, który dzisiaj w niektórych mediach się pojawia, że to policja prowokowała. To jest oczywiście wszystko kwestia do ustalenia, do wyjaśnienia, ale jedno jest pewne. Od początku trwania tego rządu jesteśmy po to, żeby rozwiązać problemy polskich rolników i cieszymy się, że Komisja Europejska też reaguje na nasze postulaty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i pan minister Adam Nowak.
Szanowni Państwo, rząd pana premiera Donalda Tuska oraz minister rolnictwa pan Czesław Siekierski od pierwszych dni, już od trzynastego grudnia, podjął aktywny dialog z Ukrainą, ale też z Unią Europejską. Podjął to, czego zabrakło poprzednikom, którzy skłócili nas z Ukrainą, ale jednocześnie zerwali rozmowy w Brukseli, nie uczestnicząc w Platformie Koordynacyjnej Relacje Unii Europejskiej z Ukrainą. Dziś widać, że głos ministra rolnictwa, który ma doświadczenie z Parlamentu Europejskiego, był szefem Komisji Rolnictwa wtedy, gdy Unia Europejska jeszcze słuchała rolników i uczestniczyła w tym dialogu, jest również brany pod uwagę przez ministrów i przez komisarza na szczeblu europejskim. Stąd lada chwila pojawią się rozwiązania korzystne dla polskich, ale też dla europejskich rolników. Należy powtórzyć raz jeszcze, gdy w protestach uczestniczyli rolnicy, którzy spotykają się z nami na terenie całego kraju, protesty miały wymiar pokojowy, merytoryczny, sprowadzały się do argumentów. Gdy do tych protestów dołączyli zadymiarze i awanturnicy, dobre imię rolników jest naruszone, na co nie możemy się zgodzić, bo uczestniczymy w spotkaniach z rolnikami w całym kraju.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Krystyna, Krystyna Żuczek, T V Polska kropka P L. Mam takie pytanie podstawowe. Co teraz będzie? Czy to wpłynie, co się dzisiaj wydarzyło, na relacje rządu i rolników? Czy te rozmowy, które są zaplanowane, się odbędą według, według planów?
To na pewno nie wpłynie na otwartość rządu. Rząd będzie dalej prowadził dialog. Oczekujemy na protestujących, przedstawicieli protestujących rolników w sobotę. Będzie w tym uczestniczył pan premier Tusk, będzie, będzie uczestniczyło kierownictwo resortu rolnictwa i będziemy kontynuować rozmowy, gdyż tylko dialog może doprowadzić do rozwiązania tego problemu. Sądzimy także, że wreszcie obudzi się Komisja Europejska i dokona pewnych zmian w Zielonym Ładzie, ale także jesteśmy Na pełni nadziei, że komisja uruchomi pewne środki, gdyż koszty, jakie rolnicy rolnicy ponieśli z tytułu Zielonego Ładu i nadmiernej liberalizacji handlu, są duże i ktoś im musi dać w tym zakresie rekompensatę.
Panowie, głosowania trwają na dole.
Dziękuję. Więc króciutko ostatnie pytanie jeszcze.
Ale to już po wszystkim. Już jedno głosowanie poszło. Pan, pan, panowie nie chcą brać udziału w sprawie głosowania w sprawie Trybunału Konstytucyjnego.
Już idziemy, już idziemy, były pytania, idziemy.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Jesteśmy do dyspozycji.